Jeszcze taka przy okazji jedna uwaga. Pamiętajcie o jednej rzeczy. Jeśli pomylicie klasy mięsa, a zdarza się tak, że ktoś czytając dany przepis, gdzie są napisane poszczególne klasy mięsa, źle je odczyta i zastosuje zamiast mięsa tego klasy trzeciej, mięsa z golonek, które daje nam tą kleistość farszu, zastosuje mięsa tłuste, to przy właśnie takim ręcznym mieszaniu on ma wrażenie, że ta masa się jest wiążąca, kleista. Nie, to jest bardzo złudne. Pamiętajcie jednej rzeczy. Tłuszcz nie wiąże, nie klei. Dlatego zawsze należy stosować mięsa chudsze do wyrabiania kiełbas. Natomiast przy wyrabianiu, przy mieszaniu tłuszcze rozdrobnione, czy w kostkę, czy na małym oczku sita, czy na większym dodajemy na końcu, albo przed końcem, gdy masa wiążąca jest jeszcze nieprzygotowana. To kiedy co dodajemy, stanowi przepis. Ale bardzo ważną, istotną sprawą jest kolejność mieszania składników, w szczególności przy kiełbasach grubych. Najpierw robimy, rozmieszamy, uzyskujemy klej z klasy pierwszej. Jeśli tam będzie uzyskany klej, dopiero dodajemy wyrobioną, już dobrze klejącą, to jeszcze jest za wcześnie, masę mięsną. Nie może być tak, że łączymy wszystko naraz, mieszamy. Nie, wtedy te dwa kawałki mięsa grube, ręcznie pokrojone niestety się nie zwiążą. Kiszki wszelkiego rodzaju, pasztetowa, wątrobiana, kaszanka z kaszą gryczaną bądź kaszą jęczmienną.
W ten sposób na ukos. Proszę zauważyć, że w wyniku
Kolejnym element.
Jeszcze dodam do że w pewnym okresie kaszankę po prostu
nastrzykiwania nam zwiększa się objętość.
A tak, to masz rację, tak.
robiono w nie.
Tak.
Z braku innych jelit.
Następnymi